Dla mnie to jest świetny pomysł, trochę życia w tym <laughs> mieście, takim trochę betonowym. Niesamowita frajda.
Przychodzę tutaj co roku, można, można przyjść z dziećmi, z całymi rodzinami, pobawić się, nakarmić zwierzątka, pogłaskać, mieć z nimi kontakt.
Bardzo się podoba. Przepiękne są te osiołki. Poza tym jest, jest tak mądrze zrobione, tak ładnie. Dla dzieci to jest naprawdę wielka atrakcja.
W tej szopce zastosowałem szklane szyby, dzięki czemu zwierzęta mają komfort termiczny za, zapewniony przez cały okres pobytu tutaj, na okres zimowy.
Szopka jest potrzebna, ponieważ to jest tradycja związana z, z obchodzeniem świąt Bożego Narodzenia.
Od kilku lat, jak przejeżdżam przez, przez Wisłę, to staram się tutaj zatrzymać i zobaczyć taką szopkę. To jest świetna inicjatywa. Można po prostu na chwilę się zatrzymać. Nie ma śniegu, ale a szopka jest.